Dobry wieczór, kochanie, zażartował, wchodząc do salonu. Piłeś? W pytaniu, którym odpowiedziała na jego powitanie, nie było nic z żenujących dowcipów o złośliwych kobietach i ich mężach wracających z pracy pod wpływem alkoholu. To była po prostu oszczędna forma pytania, czy zrobić ci herbaty? Po tylu latach małżeństwa Małgorzata Kortuń wiedziała, że jeżeli mąż wypił herbatę tuż przed zakończeniem pracy w ogrodzie botanicznym, to następną będzie pił dopiero rano. Znali się już tak dobrze, że coraz częściej uciekała się do skrótowych form komunikacyjnych. Stąd pytania typu jadłeś zamiast czy jesteś głodny, zażywałeś zamiast może podać ci coś na ból głowy, czy jesteś zamiast gdzie byłeś. Minęła dziewiętnasta. Zapowiedź spikera w radiu spowodowała, że Kortuń przez sekundę wyobraził sobie, jak wiją się żmije zygzakowate na drewnianej konstrukcji witryny behawiorystów zwierzęcych. Ale przepędził tę wizję i szybko przeszedł do rzeczy. Muszę ci coś opowiedzieć. Czyżby? Takie pytanie w ustach Małgorzaty Kortuń miało wiele znaczeń. Mogło być wyrazem zainteresowania, jak i totalnego jego braku. Niedawno, oglądając telewizję, takim krótkim czyżby podsumowała konferencję prasową pewnego prominentnego polityka, któremu wydawało się, że ma rację. W naszym ogrodzie zamordowano kobietę. Chyba. Znaczy, chyba zamordowano.